Czas wskazać na dwa bardzo szczególne znaki Roku Miłosierdzia, którymi są Bramy Święte i pielgrzymka, która będzie również pewnym etapem naszego nawrócenia i naszej przemiany. Ojciec Święty Franciszek 8 grudnia 2015 roku otworzy tę Bramę Świętą w Bazylice Świętego Piotra, a my w naszej archikatedrze w Częstochowie, jak również w kościołach stacyjnych będziemy przeżywać łączność duchową, przekraczając również podobną bramę Roku Miłosierdzia. Udajmy się również w pielgrzymce do naszej katedry i do kościołów stacyjnych, aby otrzymać szczególny dar, jakim jest odpust, a więc uczestnictwo w dobrach Bożego Miłosierdzia i Jego łaskawości i Jego błogosławieństwie dla nas. Dlatego zachęcam wszystkich, abyśmy wyruszyli w tę drogę, a później byśmy świadczyli o Bożym miłosierdziu nad światem i nad każdym człowiekiem.